Bardzo ładne skoki, ale to nie koniec. Spokojnie, powolutku. Jeszcze go troszeczkę pomęczymy. Postawimy sobie teraz te trzy obręcze blisko siebie, ale stworzymy większy dystans. Johnny nie wie, jaka to jest odległość. Jadąc, najeżdżając na kręgi, widzi tylko płonący okrąg. A musi idealnie wyliczyć odległość skoku. Teraz odpowiedzialność za ustawienie kół przejmują koledzy. Wszystko gra. Ruszamy. Super. Podobają się skoki. To pójdziemy teraz na całość.